W tym gorącym okresie przedwyborczym większość polityków mówi o tym, że należałoby coś zrobić z tak zwaną kwotą wolną od podatku. W momencie, kiedy oni ruszają ten temat, od razu większość ekonomistów, szczególnie tych związanych z rządem, podnosi raban, że yy, nie wolno tego robić, bo przecież powstanie dziura budżetowa jeszcze większa jak yy, teraz i że w ogóle ten kraj może się przez to załamać. No cóż, ja nie jestem ekonomistą. Można powiedzieć, że jestem <laughs> ekonomistą praktykiem, czyli jak każdy Jan Kowalski. I dlatego do wielu spraw podchodzę na zasadzie chłopskiego rozumu, czyli takiej chłopskiej filozofii. No i zastanówmy się. Obecnie kwota wolna od podatku, od podatku jest około trzy tysiące dwieście złotych. Gdyby ją podnieść na poziom osiem tysięcy złotych, to okazałoby się, biorąc pod uwagę jednego statystycznego, zwykłego Jana Kowalskiego, że z tego tytułu do budżetu państwa yy, wpływa kwota yy, około osiemset sześćdziesiąt złotych. Wyliczyłem to w ten sposób, że różnica między trzy tysiące dwieście a osiem tysięcy to jest, jak wiadomo, <laughs> cztery tysiące osiemset złotych. osiemnaście procent od tej kwoty, no to jest owe osiemset sześćdziesiąt tam z jakimiś groszami. I te osiemset złotych miałoby być stratą budżetu. Hmm. Ale ktoś tu chyba robi z nas idiotów. Bo przecież, jeżeli w mojej kieszeni nagle zostanie osiemset sześćdziesiąt złotych, to jak znam siebie i zresztą podobnych sobie ludzi, to zaspokoimy te potrzeby własne, które do tej pory, których do tej pory nie możemy zaspokoić. Czyli zakupimy coś do domu, pojedziemy, nie wiem, na wczasy, na wycieczkę. Ci bardziej biedni oczywiście zakupią artykuły żywnościowe. W każdym razie każdy z nas te pieniądze na pewno wyda i małe, poza jakimiś nielicznymi osobami, które oczywiście wyciągną słoik Twist, wsadzą tam cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt złotych zaoszczędzone, zakręcą i zakopią w ogródku, ale tych osób będzie bardzo mało. Czyli jeżeli ja wydam cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt złotych na różne produkty, które są owatowane pięć, osiem i dwadzieścia trzy procent, To podejrzewam, że średni V A T z takich zakupów wyjdzie około dwanaście procent. dwanaście procent od tej kwoty, no to jest prawie sześćset złotych. Czyli okazuje się, że Skarb Państwa już nie traci osiemset złotych, jak krzyczą i wmawiają nam ekonomiści, tylko raptem jest do tyłu, powiedzmy, dwieście złotych. Ale to przecież nie wszystko. Bo jeżeli milion takich osób jak ja wyda cztery tysiące osiemset złotych, to nagle okazuje się, że do gospodarki z, z tak zwanego tytułu konsumpcji wewnętrznej wpływa potężna kwota pieniędzy. Ktoś ten towar musi wyprodukować, ktoś ten towar musi przewieźć, ktoś ten towar musi sprzedać. Na każdym tym etapie powstaną y, dochody do Skarbu Państwa, chociażby z tak zwanej wartości dodanej. Jeżeli któryś z ekonomistów nie wie, co to jest wartość dodana w tym momencie, niech sobie spojrzy do podręcznika ekonomii. Więc podejrzewam, że w tym momencie, w najgorszym wypadku, bilans dla Skarbu Państwa byłby na zero z tytułu tej różnicy, ale zysk dla społeczeństwa byłby na pewno duży. Cóż, niestety żyjemy w kraju, w którym rozwijać ma się tylko mityczna Polska. Robol może po prostu dostawać w dupę. Pozdrawiam Was, cześć.